Dobry wieczór Państwu, z tej strony WuWunio, witam w dwudziestym drugim odcinku Pal Hajs T V. Tym razem zapraszam Państwa na relację z łódzkiego Fashion Weeka. Jak się bawicie?
Słabo.
Dlaczego?
Bo taka impreza słaba jakaś. Smutno strasznie tutaj jest.
Bardzo tak, bardzo nie.
Ale co ci się nie podoba?
Nie, podoba jest naprawdę kulturalnie, przyjemnie jest.
Po co moda?
Niepotrzebna jest w ogóle.
Żeby przyszpanować troszkę.
No właśnie nie wiadomo po co.
No jak po co? Bo jak nie ma się co robić, to się ma co robić.
E, pierścień musi pan pasować przede wszystkim na, na, ba, na, na.
To jest pierścień?
To jest pierścionek.
To jest Męski?
tak. Tak. Jest pan dziesiątą osobą, która przymierza to odwrotnie.
Aha.
Ja nie rozumiem, bo, ja, bo koncepcja jest taka, że frędzel, frędzel to jest, spływa panu do łokcia.
I teraz... Aha. I...
A, a poza tym moda...
Ale to nie spada, A to nie spada, tak?
moda?
O nie. Aha.
Nie, ale pan ma strasznie mały ten, jak to się mówi? Um, Paluszek, no oczywiście.
Paluszek.
A ten na przykład ma pan bardzo gruby.
No mówię, bo on ten mały jest taki malutki, on chorował i nie wyrósł.
A on wyrósł, on w pewnym sensie jest piękny, małe jest piękne.
Moda jest po to, żeby wyrazić siebie i swój styl.
Nie wiem, ale jesteśmy bardzo głodne.
Ale on tak tą prawą rękę tak próbuje podnieść i zamówić pięć piw, ale tak nie do końca ma, widać, odwagę, nie?
Żeby dobrze wyglądać i się prezentować, wyrażać siebie.
Czyli nie można wyrazić siebie bez ciuchów.
No nie no, nago myślę, że słabo byśmy się wyrażali.
Jeżeli miałabym w e, krótkich słowach powiedzieć, czym jest dla mnie moda, czy czym jest w ogóle moda, to też jest pewnie inna sprawa. Moda jest pewnym odzwierciedleniem, czy ja chciałabym ją tak widzieć, jako pewne odzwierciedlenie pewnych tendencji intelektualnych, artystycznych, myślowych danej epoki. W modzie koncentrują się wszystkie wątki, które są istotne w świecie współczesnym.
Mietek!
Bo tu do ciebie dzwonią co chwilę. Od dwóch godzin. Ile taki ptak kosztuje?
Ten ptak jest y, bardzo drogi, ponieważ jest to ptak pod ochroną.
I to na szyję to też jest męskie?
To, na, y, to jest unisex, prawda?
Aha.
No, mogłabym opowiadać godzinami, ale przecież panowie mają tyle ciekawych osób jeszcze do oblecenia.
No. Nie, ciekawszych osób nie ma, proszę pani.
<laughs> Dziękuję.
Po to, żebyśmy super wyglądali.
Ja przyszłam tu robić kasę tylko.
Żeby ludzie mieli się czym zajmować.
Szczerze, jak się tak zadaje pytania tak na szybko, to ciężko jest...
No tak, tak, tak. Czy dwa plus dwa?
Cztery.
To było na szybko, jakoś dałaś radę.
Ale to są podstawy.
Ale to już się nagrywa? A to może tak chwileczkę.
Po to, żeby kobiety mogły się przed sobą wzajemnie chwalić.
Po to, żeby wyrażać osobowość, po to, żeby bawić, po to, żeby ozdabiać, po to, żeby nie było zimno.
Czyli bez ubrania osobowości wyrazić nie możemy, tak?
W pewnym sensie ciężko.
Czyli charakter to jest nisko nieistotne.
Jest to istotne, ale no siłą rzeczy przed tym, jak już powiesz coś, no warto też wysłać jakieś inne komunikaty.
Moda, myślę, że ogólnie, żeby pokazać swój styl.
Po co jest moda?
Nie, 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 dziękuję.
Ojej.
Chodź, pomożesz koleżance, chodź!
Po to, żeby było weselej.
We dwie dacie radę.
Żeby było weselej, żeby zmieniały się e, wizerunki, e, no nie wiem, żeby nie było wszystko na czarno i... A ty uważasz, że po co jest moda?
Uważam, że po nic, no. Który pokaz dzisiaj najlepszy?
Nie oglądałam pokazów.
Tak, tak jak ja.
Yy, wczorajszy Sowik Matyga.
Kto?
Wczorajszy Sowik Matyga.
Jak?
Moja przyjaciółka Sowik Matyga. Pierwszy pokaz.
Ale które to jest imię?
E, na dwa nazwiska. Sowik i Matyga.
A, A, aha, a, rozumiem.
E, pozdrawiam mamę, tatę, brata, babcię.
Żeby te wszystkie dziewczyny, które nie pracują jak normalni ludzie, mogły prowadzić blogi?
No jak, no przychodziłem...
Mietek, zobacz, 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 spójrz na niego.
Wychowany tu na peryferiach miasta, miałem swój kryształowy dom, ale ktoś go roztrzaskał. Do dziś widzę miliony odłamków szkła, w każdym z nich odbijam się ja, inny ja. Wciąż urwis, nieroztropny synek, walczę z nim jak z wiatrakami, Titanic płynie. Stara komoda, której nie chcę wynieść.
Znaczy mi się to kojarzy osobiście z żyrafą, ale naprawdę nie wiem dlaczego. Ja mieszkałam całe życie we Francji, stąd bardzo dobrze mówię po angielsku. No w Tajlandii, w Tajlandii.
W Tajlandii? Obiegowa taka opinia, że najładniejsze tajki kiedyś były mężczyznami.
A to prawda, jeden z moich projektantów jest ladyboyem. Mnie też również podobają się bardziej niż kobiety. Mówimy o ladyboyach.
Rozumiem. Skąd oni w tej Tajlandii mają te pieniądze? Bo to kosztuje kupę kasy chyba, nie?
No, o, kosztuje nieprawdopodobnie.
To, a tam, jest, tam ich jest od groma, najwięcej.
Wiesz co, ale to jest tak jak w całej Azji, tak, że masz grupę, która jest niewyobrażalnie bogata i masz grupę ludzi bardzo biednych, tak? Nam się Azja kojarzy, wiesz, z jakąś biedą, ze sweatshopem, z Bangladeszem, ale to tak nie jest. No, Bangkok jest <laughs> bardziej kosmopolityczny niż Warszawa.
W tym momencie, czy za...
Nawet centralna.
Rewelacyjnie. To jest super impreza.
Moda? Nie wiem.
Po co jest moda? E, nie wiem, zapytaj szafiarki.
Nie wiem.
Przepraszam, ale jesteśmy zajęte.
Ale jesteście blogerkami pewnie.
Koleżanka jest.
Blond all around. Mam nawet wizytówki.
Ja? Blond all around. Cudownie, na pewno wejdę. <clears throat> To jest pierwszy raz, czy już byłeś kiedyś?
Oj, byłem na wszystkich edycjach.
A ile ich było?
Dziesięć.
Dziesięć? To ile miałeś lat, jak byłeś na pierwszej?
Tak w zasadzie to jestem z trzech miast.
Wow, to, to jest bardzo ciekawa historia, chcę ją poznać.
Nie, to może tak bardziej prywatnie.
Aha, no to nie ma problemu. Bardzo chętnie.
Moda jest po to, żeby wyrażać siebie.
Czyli bez mody nie damy rady wyrazić siebie.
E, nie damy. E, co nam mówi róż? Róż mówi hello, jestem tutaj, zwróć na mnie uwagę na przykład, prawda?
No dlatego podbiłem.
Nie.
Czyli to działa?
Tak, to działa. Rozmawiamy, tak?
Co jest w Lublinie oprócz tej fabryki samochodów, która już nie istnieje, i lubelskiej fabryki miar i wag?
Co jest jeszcze w Lublinie? Świetne stylistki. Dokładnie.
A ty czym się zajmujesz?
Ja jestem pasjonatką mody po prostu.
A jesteś koleżanką stylistki, rozumiem.
Tak, możemy tak powiedzieć.
Jesteśmy blogerami.
Wow, no nareszcie. Jakie blogi?
Blogi modowe oczywiście o modzie męskiej streetowej.
Modzie męskiej.
Tak.
I, i, ale jaki adres bloga?
E, mój adres bloga łukasz łukasz blogspot kropka com, a nazwa bloga, bo ja Ja to robię dla własnej przyjemności, dla mojej
Łukasz Łukasz? No dobrze, ale tam są jakieś ludzie obserwowani, nie wiem, fani, jak to się tam przelicza się jakoś, ja to nie wiem.
Oczywiście jest ich bardzo dużo, chciałem, żeby było ich więcej, ale po prostu to są ci ludzie, którzy lubią to, co ja, wiesz, w co się ubieram.
Aha, i jak Fashion Week w ogóle?
Super, super. Naprawdę.
Pierwszy raz jesteś?
Świetne. Tak, jestem pierwszy raz. Pokazy są świetne i y, super.
Kolega nie spał, czy tak?
Nie, jestem zmęczony po imprezie.
A, nie, to, a po imprezie, na kacu jesteś.
Tak, bo takie, takie życie blogera, wiesz.
Aha.
No tak samo jak muzyka, tak samo jak wszystko inne. Musisz się w coś ubrać. Gdybyś nie miał ubrań, to byś musiał chodzić nago. Dlatego jak już musisz to robić, to dobrze to zrobić dobrze.
Mm, Moda? Moda jest...
Nie mam zielonego pojęcia, ja bym się tego nie podjął.
Mm.
Podrapać po nosie.
Dobra, dobra, ale to nie jest na żywo czy coś?
No nie, gdzie na żywo?
Dobra, Ja się zastanowię moment.
No to mamy czas pewnie.
Dobra, moda, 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 moda.
Niech pan wyłączy, może pan wyłączyć? Ja jestem
Jak było? Jak mam wyłączyć?
Ja chciałam państwa panów zaprosić na konferencję prasową z Katarzyną Łęcką w sprawie
A kim jest Katarzyna Łęcka?
Moda może inspirować, moda jest pewnym zjawiskiem, więc po co jest pewne zjawisko? Ono samo istnieje z siebie, więc po co ono jest? Widocznie ludzie tego potrzebują.
Ponieważ troszeczkę się <laughs> śpieszę w tym momencie.
A to jak się śpieszymy, to idziemy. Gdzie, się, gdzie idziemy? Gdzie się śpieszymy?
To czy w różne miejsca, tu i tam.
Może ja pani poniosę. Będzie lepiej. Co da pani? Ja poniosę. O.
Dziękuję.
To, że po co się pani męczy? Ja, ja pani poniosę.
Może pan, ale, ale wie pan, ja, ja troszkę się śpieszę w tym momencie.
No to przyspieszy, ja też mogę przyspieszyć, przecież ja mogę, mogę, umiem szybko chodzić. Idziemy. Szybko, szybko, no szybciutko! Pani się śpieszy, pani się nie śpieszy. No gdzie idziemy?
Zaraz mama przyjdzie.
Gdzie idziemy?
Szybko.
Zależy, yy, gdzie, gdzie będzie miejsce odpowiednie do...
Do czego? No, pani jest tak tajemnicza. Pani jest jakimś detektywem, czy...
Nie, nie.
Nie, proszę, zwracam, bo ja się z panią nie dogadam. Pani chyba nie jest trzeźwa. A co to jest bolerko?
Taki dancing, taniec taki.
To y, w Desperados to chyba było gdzieś coś tam.
Bolerko? No to moja mama chodzi w bolerko.
Krótki taki, krótka kur kurteczka, czy tam, nie wiem, narzutka.
Tak jak się ściągnie w praniu.
Bolerko, no nie.
Ona jest szyta po prostu z koła najczęściej. To jest szyte z koła.
Czego? Ale ja mam w, na działce z koła, z takiej firmy koło mam sedes. Taka firma koło robi sedesy.
Raczej ubrań nie robią, chyba że zaczną ubrania z ceramiki tworzyć.
Aha, no to a koło to jest materiał?
Koło? To nie, koło to jest wykrój.
No to, no to, a niech pani wytłumaczy, bo ja nie wiem, jestem facetem.
Jest szyte z koła. Mamy kawałek materiału, z którego wycinamy koło, wycinamy drugie i mamy bolerko.
No, to jest e, część e, jakiegoś ubioru, tak?
Ale no ile ja to, to ja wiem, ale jaka?
No to jak pan wie, to po co pyta?
Bolerko jest to taka krótka narzutka na plecy, damska, na przykład do sukienki wieczorowej.
Oj tam, oj tam.
To jest taka narzuta na wersalkę.
No nie, na ubra- na, na ciało, na...
A na ciało.
Słyszałem właśnie, że będziecie robili taką specz. Nie wiem, wiem co to są fiszbiny.
Nie mam szczerze mówiąc żadnego pojęcia.
Takie śmieszne?
Klaudia Świecińska!
Klaudia Świecińska, chodź tu! Klaudia, no, nie wygłupiaj się, chodź! Chodź, Klaudia. Klaudia, no, przyszedłem umyć pupę.
Bardzo dobrze.
Kolejka jest, widzę.
Tak. Normalna toaleta.
No tak.
Normalna, ale najmodniejsza.
Aha.
Normalna, to jest powiedzmy sztuczna pupa, tak?
No rozumiem, no. To jest sztuczna pupa, tak?
Wystarczy nacisnąć przycisk. Wysuwa się dysza.
Wow!
Dysza się obmywa, myje, ciepła woda, trzydzieści siedem stopni, bardzo przyjemnie, miło i, i sympatycznie.
I przy wymiotach można się napić.
Jak ktoś lubi w ten sposób, to tak.
Mietek, chodź! A co tam nie kucnie? Dobra, tu, cześć. Mamy piękne zdjęcie z toaletą. Zaraz tutaj pani nam pokaże. Jakie?
Na toalecie.
Obok toalety.
Trzeba było usiąść.
O, dwa, jedno dla mnie, jedno dla ciebie, na pamiątkę. To to są espadryle.
WuWunio, ja nie ubrałem takich rzeczy.
Espadryle to są buty letnie, takie najczęściej z włókien naturalnych.
Nie mam też zielonego pojęcia, co są espadryle.
Espadryle to są takie buty.
Ni chuja nie wiem.
Espadryle to są buty, tyle wiem.
Ale jakie to są buty?
Nie, niepraktyczne, bo dzisiaj zmokły mi i całe zamokły, spuchły.
E, może spodnie. Nie, może spodnie. Buty, buty.
Są to takie sandałki z taką podeszwą z plecionki.
Nie kojarzę w tym momencie. Słyszałam, ale nie chcę um, źle powiedzieć.
Nie wiem. Znaczy...
Szczerze mówiąc, <laughs> nie, niezbyt wiem.
Nie wiem.
<laughs> Ja w ogóle nie wierzę, że ten materiał się znajdzie, wiesz, ale dajemy dalej. Słuchaj, nie, ja myślę, że to jest po pierwsze kwestia finansów i statusu społecznego. I teraz tak, ci, o których ty mówisz, są po prostu z tych dołów, z tych nizin społecznych. Okazuje się, że dla turystów zachodnich, właśnie takich jak wy, chłopaki.
<laughs> Takich jak my.
To oni po prostu wzięcie, tak od takiej strony czysto rynkowej, a jeżeli mówimy o tym...
Mają większe niż tajki, oryginalne.
Większe.
A co to jest w ogóle za wywiad?
To, to są espadryle, a nie to co za wywiad.
E, szczerze nie mam pojęcia.
Bardzo ładne. Mam kilka par w domu.
O, kojarzy mi się, że to są buty.
<laughs> Też nie mam pojęcia.
To są takie buty na słomkowej podeszwie.
Mm, nie wiem, czy mogę to powiedzieć publicznie.
No.
Nie powiem.
Panowie, tutaj zaleciłabym lekką redukcję.
Czego redukcję?
Brzuszka.
Zwariowałaś?
Sprawdzenie tutaj tkanki mięśniowej.
Pro, to jest Proza życia, rzeźbi ciało, żadnej redukcji nie ma, brak.
tkanki tłuszczowej. Trzeba tutaj odsłonić.
Ja mam trzydzieści lat mogę mieć.
Nie, nie wyglądasz.
Nie wyglądam?
W tym programie będę siebie oglądać dzisiaj.
A mnie to do radia.
A to nie filmują?
On robi zdjęcia. Eee, to jest aparat. Koleżanki chcą, żeby zrobił zdjęcie. Kole... Zrobił zdjęcie. To, To on sobie robi zdjęcie, co?
Zdjęcie?
Na pudelka, tak, na pudelka.
No to super.
Robimy teraz zdjęcie na pudelka.
Bryczesy to na pewno są spodnie, których się używa do jazdy konno.
Zaraz, zaraz, coś mi świta. Czy to nie są takie spodnie, dolna partia, coś tutaj, tak?
Bryczesy to są takie fałdki tłuszczu u kobiet.
To będą spodnie.
Bo to już w ogóle zagięty.
To są jakieś spodnie chyba takie obcisłe, nie? Nie wiem, do jazdy konnej?
Halo! Płaszcz od palta, no czemu ty, a czemu ja?
Palto jest takie, o, takie narzucane, a płaszcz jest, no.
No, co znaczy no?
Płaszcz jest taki dotąd, o, a palto jest dotąd.
Dobrze, ale myślałyśmy, że będzie lepiej. Jakoś tak, nie wiem, nie ma jakiejś takiej mega pompy, w ogóle ten cały catwalk, tak, jest, nie wiem, mia miały być jakieś efekty wody, że modelki chodzą po wodzie czy coś. A jest...
Może, może wody brakło, wyschła, może wypili.
Funduszy wypili.
Skąd do nas przyjechałaś?
Z Piotrkowa Trybunalskiego.
Miasto Joli Rutowicz.
No też. Bywa, bywa u nas w sklepie, tak.
No.
Załatwiamy się, tak. Pusty baton, ten duży.
Czyli generalnie, a to daleko ma zasięg?
Moment. Odpowiedni.
Czyli generalnie mogę...
Plusik.
Ja wiem, wiesz, widziałem, tylko że tam ręcznie. Czyli generalnie mogę dać... Yy...
Strzałeczki jeszcze?
Lewo, prawo.
Pomogę, co?
Wysunąć dalej bliżej. Czyli generalnie, ja, ma, ja mam taki pomysł. Czyli ja siadam tutaj, tak?
No.
Daję swojej żonie Halinie, pilota siedzi w domu.
A ona siedzi w kuchni.
I ja mówię, Halina już!
I, jedzie, i
I ona, i ona ma tak, Halina mocniej!
Tak.
Super, dziękuję bardzo. Super.
W tym odcinku niestety to już wszystko. Zapraszam wszystkich serdecznie na następne. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i kochajcie się ze swoimi pięknymi dziewczynami. Mi nie pozostało kurwa nic innego, jak założyć sobie bloga, zostać kurwa modowym blogerem. WuWunio Fashion Victim. Do zobaczenia!